Metafora rośliny w naukach o zarządzaniu, organizacji i psychologii pracy ma długą historię. Pojawiła się w odpowiedzi na krytykę zbyt mechanistycznego podejścia do badań człowieka w pracy. Dziś bardzo często podkreśla się znaczenie dobrostanu i zrównoważonego rozwoju, głównie w kontekście zmian klimatycznych. Nasze działania w centrum zorientowane są na dobrostan i zrównoważony rozwój pracowników w ich wszelkich rolach zawodowych, pozazawodowych, rodzinnych i osobistych. Kiedy poproszono mnie o wykorzystanie metafory rośliny, moja wyobraźnia podsunęła mi sceny z filmu Luca Bessona. Leon, skuteczny i doskonale wyszkolony profesjonalista, a jednocześnie delikatny i absolutnie bezbronny we wszystkich innych dziedzinach. Myślę, że takich ludzi wokół siebie, także pracowników uniwersytetów, mamy bardzo wielu i to głównie z myślą o nich widzę swoją rolę w centrum. Moja dewiza to dbajmy o siebie, jak o te delikatne rośliny.